Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, a to już kolejny odcinek z gry Warp. Jesteśmy w momencie, po którym niedawno pokonaliśmy bossa. Jak pewnie zauważyliście, udało mi się rozwiązać problem z audio. Chociaż nie wiem, jaka to będzie jakość, dopiero potem będę się bawił w tego montowanie tego wszystkiego. Ale mam nadzieję, że udało mi się dobrą ja-, uda mi się dobrą jakość uzyskać i głos nie będzie po prostu za głośny. W dzisiejszym odcinku udajemy się dalej. No właśnie zebrałem kolejnego grupkę. Przepraszam za małą zawiechę. Udajemy się. O, kolejna winda. Zobaczymy, co na nas dalej czeka. Yy, wiem, że powinienem teraz mniej więcej Neverhooda wrzucać, ale Neverhood jest już nagrany, tylko muszę podstawić komentarz, ponieważ nie ogarnąłem takiego samego systemu jak w tej grze. Mam nadzieję, że się nie gniewacie. Jestem zaskoczony, bo niedawno stuknęło nam tysiąc widzów, za, tfu, co ja mówię, tysiąc wyświetleń, za co jestem yy, zaskoczony. Hmm. Wchodzimy do departamentu jakiegoś tam. Hmm. Czyli tutaj znowu zaczniemy zabawę <laughs> z naszym sobowtórem. Chodź, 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 chodź. Hmm. Hmm. To jest słabe, ale powiedział nam właśnie ten nasz przyjaciel, że wyczuwa jakieś źródło energii tutaj. I wchodzimy w kolejnego człowieka. I o. Zobaczmy na mapę. Hmm. Nie mamy jeszcze mapy tego obszaru, więc musimy się jednym słowem na ślepo poruszać. Interesting. <laughs> Interesting i boom. Hmm. Widać jakieś rury. Nie wiem, o, co to? Ho. Śniadanie. <laughs> Może się załapiemy na trochę tego śniadania. Hmm, czekajcie chwilę, spróbuję lekko podgłośnić głos, bo widzę, że coś cicho jest. Może będzie lepiej. Jak coś, to w programie na pewno uda mi się. Hmm. Co to jest? Tam jeszcze, no, dalej tam nie można się udać. A, tu jeszcze został ten. Wiem, że nie jestem humanitarny i zabijam wszystko, co się rusza, ale jesteśmy kosmitą po prostu. A gra nie należy do jakichś takich... Hmm. Hmm. Nie wiem, jakie ma oznaczenie wiekowa ta gra, niestety. A, a zresztą kogo by to... Po... Yy, no. Skąd się tutaj tyle naukowców wzięło?
A no, czekajcie, zobaczę, jak tam czas. dwunasta dziesięć, dobra. No i czekaj. O, kolejny generator. Jak pewnie widzieliście, wraz z Crunchem przymierzamy się do serii Magika. Na pewno już niedługo ruszy i mam nadzieję, że wam się spodoba. Po ilości wyświetleń i ilości lajków widziałem, że czekacie z niecierpliwością na tą serię.
There is no way we can have better seafood here.
<clears throat>
Did you try the foie gras? I'm telling you, we could make it work. I can't believe we're having another incident. Oh no! It's here! I can't! What the? Stay away!
Jeden zemdlał. Chyba trafiliśmy do jakiejś kantyny.
Now you're in trouble! Take this!
U. Hmm? Co on właśnie zrobił? Hmm. Jakby wyłączył zasilanie. Przez co nie możemy przejść dalej.
Stupid alien. It better not find me. Oh. Stupid alien.
No dobra, więc. Tylko nam trochę ułatwili zadanie tym. O, i znaleźliśmy mapę, dzięki czemu możemy się zorientować. Na początku jest to. Na lewo jest film i grubek. Więc się bawimy z ludźmi na samym początku, bo zobaczymy, czy tutaj w ramach przygotowała.
Stupid alien.
Ale dziwnie, że gościu wydał sam na siebie jakby wyrok, że mm, po prostu ten to zasilanie jakby wyłączył.
Deserve this. Happen.
Może powinienem go za to oszczędzić, ale ja nie z tych.
Please, please, please.
Dobra. Hej, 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 hej. Hmm. Aha, że
I don't deserve this.
rozumiem, że będę ten mm, będę mógł moc przywrócić później. O, udało się. O, o, teraz się udało. I bum. Jak widać, aha. Tu mamy kolejny karnister z filmami. Dwa są na tym levelu. B. Gdzieś tu grubek powinien być, tak? Mamy kolejnego grubka. Tego człowieka oszczędzimy. Niech znają. Więc to chyba wszystko. Na górę nie możemy teraz się udać. Więc wyruszamy w prawo.
Lubię takie warpowanie <laughs> po korytarzach. Dobrze, że mi się mikrofon nie ma aż takiej dużej mocy, że nagrywa mi dźwięki zewnętrzne, bo to by było hmm, trochę wstyd. Hmm.
What is that? Is that?
Hmm. Dobra, może tutaj trzeba wejść. Chodź, chodź, chodź. A, rozumiem, swojego.
I need to get closer.
O, chodź, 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 siadaj.
Monster! It's gone. Must catch him.
O. No, udało się. O to mi chodziło. Aj. Ale i tak sfailiłem. <laughs> Czyli muszę tamtego gościa tam przyciągnąć, dzięki czemu pozwoli mi rozwalić, rozwalić tamto. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Bo wiem przynajmniej, co mam zrobić, tylko nie wiem jeszcze tamte wieżyczki na południe ode mnie rozwalić. No. Ale zapewne <laughs> zaraz to jakoś rozwalimy, jak to. Hmm, to bywa. Hmm. Tam też coś jest. Chodź, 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 chodź. Bla, bla.
There it is. Where did you go?
No i znowuż nie. Nie ten klawisz jak zwykle. W chwili właśnie wtedy, której nagrywam, jestem po małej partyce Minecrafta. Przygotowuję teren do takiego hmm, swego rodzaju prologu, bo czekam na paczkę modów do mm, pod jeden dwa cztery, bo nie chcę pod jeden zero jeden zaczynać, bo tym razem chciałbym się e, osiedlić w pobliżu dżungli, a wiem, że bardzo fajne drzewa są.
Vanished.
Mm, znaczy, co ja mówię? Fu. Mm, dużo fajnych klocków teraz wprowadzili.
What is that?
What was that?
A, tak mogę go załatwić, jak miło.
Monster!
Nothing to see here.
Where did you go?
<laughs> Go załatwiłem. Chodźmy na południe. Jak tutaj? A.
I know you're there.
Kolejny challenge. Zobaczmy go. Gdzieś mamy ci idioci z tymi... What? Echo, kill, humor. Aha.
Looks like it's taking the bait.
Jeden. Drugi. Pewnie jest jakiś szybszy sposób, ja zrobię tylko ten...
Is that uh Get it. Come on, there it is.
Jeden. Teraz drugi po głowie. Dobra. Kolejni dwaj załatwieni. Tu mamy dwóch następnych. Tylko szybko rozwalić. A za gruba ściana. Chodźmy dalej. Hmm, nie mogę tu nic zbytnio zrobić. Ciężki challenge, powiem szczerze. Nie tak ciężki. On jest łatwy, tylko że nie wiem po prostu co zrobić. Aha, rozumiem.
What is that?
I bum. I jeden z głowy.
To see here.
Chodźmy dalej. I trzy z głowy będzie naraz.
What is happening?
Coś uruchamia, ja nie wiem co co. Spróbujmy do tych zajść z drugiej strony. Może się uda. Mm, jakoś nie mam, powiem szczerze, nie mam przekonania do tych challenge'y.
I see It's here!
Aha, czyli tych trzeba wygonić. A, już rozumiem. Jak to można szybko zrobić? Aha, rozumiem. Powiem, że szczerze fajny challenge, ale ciężki. Oczywiście nie będę teraz tego no, rozgrywał na wizji, bo to się nie opłaca. Może kiedyś, już jak skończę, to będę... Co ja zrobiłem?
O, przepraszam za kichnięcie. Aha, to można zrobić, żeby się... A, już rozumiem. Spróbujmy jeszcze raz. Teraz się praktycznie prawie zapewne uda już na lepsze, ponieważ wiem, jak to zrobić. To jest dość łatwe akurat. Oczywiście to będzie potem challenge. Tak. Żeby się na nawzajem zaj... Mm, tak. Tutaj prosimy pyk.
Huh? What the?
Kolejny. No, bolka nie będzie niestety.
I see something!
Tego. A. Tak. A, strzeliłem trochę. Ale to już poza linią zrobię. Czyli co ja mówię, poza wizją. Tak szybciej jest tak rozwalić. Tak, tak. I bum. Jeszcze jeden gdzieś się zapałem. Aha, tam został. Prosimy o restart. Ale przynajmniej już wiem, jak to rozegrać. To chyba się nie obrazicie, że cały odcinek będzie tylko na hmm, challenge. Uciekł. No i koniec. Restart. Ostatni raz spróbujemy. Sądzę, że tym razem się uda. Widzę, że już będzie gdzieś ponad czternaście minut, czyli <laughs> cały odcinek będzie na challenge. Chyba że mogę przecież, prawda, co prawda, zrobić dłuższy. Tak. Trzech godziny. Pora na czwartego.
What is that?
Muszę spłoszyć.
Oh no!
Tak. Dobrze idzie. Tak. Dobra, wychodzę. Nie ma sensu już. To po prostu muszę na spokojnie, poza wizją niestety. A ten skąd się tu wziął? Myślałem, że więcej go nie ma.
Ale lider, dobra, chodźmy dalej. Hmm.
What a day! Martin! Aha! What am I gonna do?
Bla, bla. A!
This isn't happening.
Kolejne z serii.
I don't want to die.
Hej, hej, jeszcze tu jestem.
It's a dream.
Hmm. Teraz się źle zrobiłem. Teraz powinno się już udać. Hmm, więc tutaj puszczymy ludzi.
What is that? It's here! Get that bastard! We're doomed!
Hej, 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 chodź tu. Hmm, tutaj jeszcze to są.
Where did you go?
O, się drzwi otworzyły. A, już wiem. Ej, ej, facet. Tu jestem.
There must there is.
Jeszcze żeby w te pojemnik strzelił, to rozwali mi książki, dzięki czemu będę miał możliwość pójścia, udania się dalej już, jak widzicie. Po lewej stronie hmm, nie wiem co jest.
I see something! What the?
I bum.
Gross!
Tak, sto osiemdziesiąt. Tak, czyli... A, rozwalałem. Rozwalmy to. Hmm, nic mi to nie dało. Jak tutaj? Hmm, nie mam pojęcia. A, już wiem. Zapewne tutaj o tym o znajdziemy kolejną moc, która pomoże nam jakoś hmm, przemieszczać się i ustawiać te. <laughs> To, to będzie stara sztuczka. Że nawzajem się trafi. O, jak mi przykro, <laughs> panowie. Ta gra, jak widzicie, robi się coraz zabawniejsza i nie ukrywam, coraz bardziej mnie hmm, bawi takie zabawy z nimi. Hmm, tutaj coś tak ciemno i czarny gdzie. Łóżka. No dobra, idziemy dalej. Tak. Hmm.
There's a hole in the bottom of the sea.
Spróbujmy tak stanąć.
Nobody will believe this.
Hmm, tak.
Oh no!
You can't hide from me.
No, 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 no!
Monster! Vanished.
Gościa, gościa, gościa. Rozwalamy gościa i zajmiemy się...
Why is this happening?
I rozwalamy... Zajmiemy się szybko tą wieżyczką. Wiem, żeby to można oczywiście jakoś inaczej rozegrać, ale wydaje mi się, że to będzie jedno z rozsądniejszych wyjść. Oj, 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 jakiś spadek F P S-u. Aj. No już jestem z powrotem. Ajajaj, znowu spadek F P S-ów. Nie, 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 może po prostu muszę zobaczyć, co jest. Stanę na chwilę, przepraszam. Nie, dziwne.
Why have you forsaken us?
dziewięćdziesiąt F P S wróciły do normy. Nie mam pojęcia. Co to jest? Wiecie. Aha, tu jest jakiś... Hmm. Czort wie co. Sądzę, że dotrzemy do kolejnego checkpointa i zakończymy ten odcinek, żeby po prostu nie przedłużać go, bo już tak widzę, że dobijamy do dwudziestu minut. No, co jest? W tym momencie coś F P S mi nagle spadają, nie mam pojęcia czemu. Właśnie. Tylko się głowy.
This is such a great job.
I szybko w wieżyczkę. To mamy unieszkodliwioną, czyli szybko, szybko, szybko w prawo. Coś z tymi F P S-ami nie rozumiem całkowicie. Jeden.
Let me
Włączę na chwilę. Chwila spokoju. Dobrze, jedziemy dalej. Może się teraz już będzie lepiej. Nie mam pojęcia, czemu w tym momencie akurat mi tak F P S-y spadają. Możliwe, że po prostu miejsce się już na dysku kończy. Dlatego. Rozwalmy to. O nie, nie udało się.
And over here it seems...
O, jest i checkpoint. W tym miejscu zakończymy już ten odcinek. Trwa on już około dwadzieścia minut. Przepraszam bardzo za, szczególnie na końcu, za te straszne kłopoty z... za to straszne klatkowanie, ale nie mam pojęcia, z czym, czym to jest związane. Mm, może No, jak widać, możemy wracać do, do poprzednich map, więc zapewne będzie możliwość wracania się po te grupki, które zostawiliśmy. Zobaczę, jak to będzie, jak będziemy tam przy okazji przechodzić, to ja będę starał się od razu zbierać, a jak nie, to po prostu będę robił to poza nagraniem, żeby was nie zanudzać, jak tylko będziemy mieli możliwość wrócenia do tamtych lokacji. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do komentowania, oglądania kolejnych innych filmów naszych. Jeśli się kanał podoba, zapraszam też do subskrypcji. Oczywiście, jeżeli podoba wam się nasza twórczość i mam nadzieję, że jest lepsza jakość audio, to, to się cieszę po prostu z tego powodu, bo inny system teraz ogarnięto. Komentujcie, subskrybujcie ten magiczny guziczek na górze i żegnam was. Bye.